Wziąłbym 50. Cześć! Dziś tematem będzie ogniskowa, a w zasadzie troszkę też sprzęt, bo będzie o obiektywie Viltrox. Viltrox 33 mm f1.4, czyli mój główny obiektyw. I teraz tak, dlaczego ogniskowa 50 mm jest moją ulubioną? Bo jest to taki kompromis pomiędzy 85 a 35, w moim wypadku 75 a 35. I uwielbiam tym fotografować i plenery, i reportaże ślubne, i z rozmyciem tła, i wieloplany. Wieloplany w zasadzie uważam, że najlepiej właśnie mi wychodzą tym obiektywem. Ten obiektyw to jest dokładnie ten sprzęt. O, tutaj Wam zbliżę i pokażę. Więc to jest mój ulubiony, ulubiony obiektyw. Nie jest to może sprzęt idealny i wybitny, ale jest do bólu poprawny. To znaczy on generuje dobry, naturalny obrazek. I to mnie w nim najbardziej urzeka. A czasem pazur pokaże na sesji, gdzie rzuci jakąś ciekawą flarą. Nie każdemu się to musi spodobać, ale jest na pewno warty wzięcia pod uwagę. W porównaniu do Fujika lepszy autofokus, szybszy, cichszy, więc do Fujika 35 1.4, oczywiście tego starszego. Nie mam porównania z tym nowszym Fujikiem 33 mm 1.4, ale cena tego obiektywu jest też całkiem inna. Co do samej ogniskowej, bo o niej przede wszystkim tutaj miało być, więc ogniskowa 50 mm w przeliczeniu na pełną klatkę to jest fantastyczna ogniskowa, która w zasadzie powinna Wam wystarczyć na sfotografowanie całego ślubu. Jeżeli ktoś by mi powiedział, że mam wziąć jeden obiektyw na ślub, no, od przygotowań do wesela, to tak, zaskoczę Was, nie byłoby to 35 mm, wziąłbym 50. Uważam, że cały reportaż byłby w stanie zrobić 50 od przygotowań przez ślub aż po wesele. Ja na przykład na weselu tańce z kilkoma lampami, jak błyskam, fotografuję właśnie 50. Ona fantastycznie oddaje te plany, więc moim zdaniem to jest sprzęt, który jest najważniejszy w dniu reportażu. Przynajmniej u mnie. Jak jest u Was? Podzielcie się w komentarzach. Trzymajcie się i do następnego.